Hej siemano, z tej strony xfuzi, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj będę grał w Bedwarsy, ale jeśli zginę, będę losował dziwnego teksturpaka i będziemy właśnie na nim grali. Ja jeszcze przed startem chciałem was prosić o zostawienie łapki w górę i zapraszam do oglądania. Okej, jesteśmy na pierwszym teksturpaku, czyli na teksturpaku jeden na jeden e, i okej, on jest taki najbardziej zwykły, myślę, można tak powiedzieć, że jest zwykły, więc od niego będziemy zaczynali, ale jak zginę, będę musiał go zmienić na <laughs> inny, dziwniejszy texturepack, który jakoś losowo wylosuję. Idziemy sobie i ogólnie on nie dodaje mi F P S-u. Myślę, że będzie dodawał F P S, ale szkoda, nawet ma mniej niż na... Aha, go nie ma. Niż na wanilii właśnie, co jest dość dziwne. Mm, ale jeszcze bez tego nawet on by mógł się niektórym podobać i niektórzy by na nim grali, ale ma mm, pewien mankament, przez który no tak średnio da się grać na nim. A patrzcie na to. O, albo na to. Nie widać animacji niszczenia, a po drugie to nie widać serduszek, więc no, nie widzicie, ile macie życia. O kurcze, o kurcze. Ale tak to poza tym bloczki są nawet spoko, niektóre. Okej, tutaj się u góry biją, muszę uważać. Nie masz czego. Okej, obym nie zginął, bo straciłem dużo życia. Masz mało, dobra. Dobra, dobra, ale ja nie widzę, ile mam życia, więc szybko mogę na nim zginąć. I tak samo T N T i złote jabłko jest takie podobne, że do innych przedmiotów, że można się pomylić. O kurcze! Okej. O. Dobra, zmieniamy. I dobra, teraz będziemy grali... No, to jest mój texturepack ogólnie, nie? Ale mogliście już usłyszeć, że gramy najgł- na najgłośniejszym teksturpaku właśnie. Najgłośniejsze, o kurde, ale nawet nie mogę mówić, jak coś się dzieje w grze, bo to jest najgłośniejsze jakby taka nakładka na texturepack i ona jest na serio głośna. Zobaczcie. Mocno mi to dość utrudni grę na pewno, bo poprzedni texturepack jeszcze jakoś bardzo nie, ale... O kurde. Ojeju, co się dzieje? Ja nie wiem, czy wy to będziecie, będziecie mogli w ogóle oglądać, nie? Może w jakichś cichszych momentach, jak jeszcze tak, ale... O kurcze, w głośniejszych jeszcze... Teraz, w głośniejszych teraz nie, będę musiał krzyczeć. Ale wieśniak głośny. Krzyczy na mnie, ojej, oj, panie wieśniaku. Wow, ale bas, ale potężny bas. <laughs> O kurde. O, dobra, tu widzę, ile mam życia, co jest?
Budowanie mostu, to jest. No nie! Okej, okej. Szybko się pożegnałem z tamtym teksturpakiem i... Ja cię kręcę, ja cię kręcę. Teraz gramy właśnie na najdziwniejszym teksturpaku i o kurde, o kurde. Mocno jest, jest mocno. <laughs> Mam pozamieniane... Aha, spadło, pozamieniane ekuj i to niebo. To niebo jest... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Oho, szkła jeszcze, o dźwięki są. To niebo jest tak dziwne, tak dziwnie się czuję strasznie. Dobra, spoko. A fireball normalnie, tak? Oho, gościu do mnie idzie, no nie, już mam po bedzie. Aha, wiadro lawy, kurde, żebym sobie przypadkiem nie strollował się sam, bo mózg mi może coś źle pomyśleć i pomyśleć, że to wiadro lawy. No nie, dobra, niszczymy mu. Aha. Okej, tego nie zmienili. A mam wszystkie serduszka i wszyściutko praktycznie tu zmienione. Tego jedynie tam nie mam. To ja tu mogę kupić. Dobra, kupiłem to, co mogłem. I lecimy, ale przez to niebo mi się aż w głowie kręci. Okej, diaksy. Okej, lazuryt. Te deski też nie zwróciłem uwagi. Kawałek T N T wybucha. A i mam pozamienione... Aha, weku, dobra. Nie, nie idź do mnie. A diaksowy? Nie spodziewałem się tego. O, niebieski fireball. Nie, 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 proszę nie. Dobra. Okej, wygraliśmy, ale to było dziwne. Ja cię! Co się stało? Patrzcie, jak spadacie tutaj. Epicko, kurczę, nie wiem, dziwnie. Okej, to nawet to przewijanie nawet mi się jeszcze podoba, ale reszta nie, nie, nie. Eee, I dobra, dalej jesteśmy na tym teksturpaku najdziwniejszym. Nie wiem, czy przetrwam to. Oczy mi już powoli zaczynają łzawić od tego teksturpaka. Aha, ale o dziwo, pozwolił mi on wygrać. O nie! Tutaj i się nawet na nim dobrze klepie. Powiem wam, to trzeba przyznać. Nie wiem, ja tak mam ogólnie na teksturpakach, że mi się klepie inaczej na różnych.
Naprawdę? E, no i dobra. Jesteśmy na drugim chyba kolejnym najgorszym teksturpaku. I to <laughs> nie, no chyba ze względu na ten sklep najbardziej. Nie wiem, jak wy teraz będziecie to oglądać, ale dobra, próbuję coś tutaj. Gold, okej, poczekam może na zbrojkę najlepiej. Albo w sumie nie, nie poczekam. To jest stone'owy, dobra. Żeby szybko zginąć najlepiej, wiecie o co chodzi. Kolczugowa, dobra. Wełna, miecz. Okej, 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 dobra, nie jest tak bardzo źle. No może jest bardzo źle, ale nie jeśli chodzi o gierkę jakoś tak. Tylko sam texturepack. Okej, to jest to. Okej, mam, dobra. Żebym nie wyrzucił teraz złego. Muszę każdy itemek sprawdzać dokładnie. To trochę wymaga czasu. Niespecjalnie, niespecjalnie widzowie. I dobra, wylosowałem, czy ktoś tu idzie? Tak, ktoś tu idzie. Wylosowałem najstarszy właśnie texturepack. Yy, Okej, siema, siema. Nie skacz, proszę, nie skacz, daj mi, daj mi trochę czasu. Okej, okej, nie zginąłem. Na tym, na tym mogę pozostać w sumie, bo on jest y, mega spoko. I wiecie, on mi ze wszystkich tekstur packów dodaje chyba najwięcej F P S-ów. Nie wiem, takie, takie mam przeczucie. Dobra, okej. Dobra, idziesz tu do mnie, dobra, nie możesz, to nie możesz. Nie! No kurde! A idź, idź, idź. Nie mogę zginąć. To E Q jest kozackie. Kurka wodna, ajajaj. Tak, idealny nick. Myślisz, że ja... Mhm. Faktycznie nie mogę nic zrobić, bo nie mam wełny. Aha! KoksCraft, moment. Przed chwilą. Zginąłem! Muszę zmienić texturepack, ale muszę go zabić, przepraszam. Dajcie mi go zabić jakoś. Żyję nadal, czekajcie, muszę go zabić. Nie! Dobra, i tak ginę. I tak już ginę. Nie no dobra, muszę go zabić już. Jak, jak go zabiję, to zmienię ten texturepack, no. Chyba że mnie zabije z pięciu kratek. Ciekawe. I dobra, to jest arena, w której muszę wygrać. E, patrzcie, jaki kozacki miecz, jaka kozacka zbroja. Musicie to przyznać. I wszystko jest obrócone do góry nogami. Co? Okej, buguje się coś tutaj. Łóżko, fajny tapczan. Spoko, spoko. Wełna. A, wełna jest taka zwykła, ale jest obrócona. Dobra, okej. Ten texturepack aż tak bardzo pokręcony nie jest. I da się na nim na pewno grać. Bo jest on po prostu do góry nogami. Co jest? Jak ty nie masz skina, to jesteś też do góry nogami cały. Bo ja to jeszcze jakoś jestem, ale jak ktoś nie ma skina, to jest naprawdę mega pokręcony.
Nie, nie giń! No to sobie nie pograliśmy i dobra, trochę zajęło czasu, aż... Aż ustawiłem ten texturepack koszmarny. Nie! Mogłem jednak zginąć. Jak ta gra musi być koszmarna do oglądania. Ja mnie de- dekoncentruje strasznie to, ale... O, jeszcze montażysta. Sorry, sorry. Kurde, okej. Ja cię! <laughs> Co on zrobił? Kurde, idę szybko wygrać. Moje uszy ucierpiały już za bardzo. Okej, oni się tam biją, to ja tutaj... Aha, zginął, kurczę, to... To jednak wiecie co? Mnie tu nie ma. Dobra, idzie tam, okej. Idealna muzyka, wręcz przepiękna. Okej, ale masz łóżko budowane mocno. Ja się chyba dobrydżuję. Ej, siema, nie rzucaj, nie rzucaj, proszę. Aha! Ale się przestraszyłem. Sebix King, okej. Sebastianie! Nie, no nie! Kurde, i znowu wracam na jeden na jeden texturepack. Church, okej, mam wszystko potrzebne i lecimy. Bo to jabłko bym zapomniał jeszcze. Dobra. Okej, ej, co? Co? Nie zmienili emeraldu? Siema. Tak, to się robi. Nie. Okej. Okej, papa. Tak? Dobra, wygrałem. Uff, G G. E, I dobra, to y, koniec y, filmu. Zakończyliśmy na tym teksturpaku, y, na jakim zaczęliśmy, więc o, ciekawe. I dobra, to tyle w tym filmie. Ciekawie było. Macie teksturpaki w opisie, jakbyście chcieli sobie pobra- pograć. E, no i co? Siema.